Okej, wczoraj zamówiłam sobie prezent na poprawienie humoru, bez, bo byłam w Polsce. Przepięknie bez pachniał i zastanawiałam się, że chciałam strasznie mieć w ogródku w ogóle swoim angielskim bez, no i sobie go zakupiłam. Oczywiście z angielskiej strony, akurat ze szkółki. I zamówiłam go wczoraj i dzisiaj przyszedł. Zobaczcie, na zewnątrz nawet nie mam jak posadzić nic, bo naprawdę pada. Pada, że wszystko zatopione jest i ponure. Także tak to wygląda. Deszcz, deszcz i deszcz. Także będę wsadzać mój bez gdzieś na słońcu. Musi być, myślę, że w tamtym roku go posadzę gdzieś. Także rozpakuję i Wam pokażę, jak on wygląda. Czy jest wart pieniędzy. Ok, teraz otworzę i zobaczymy, jak on ten bez wygląda. Tak jak mówię, chciałam biały albo bardzo bordowy. To jest takie drzewko, wiadomo, ale bardzo małe. Zapłaciłam za niego, nie wiem, czy będzie to widzieć, 25 funtów i musiałam zapłacić oczywiście za dostawę 12, ale tak pewnie nie będzie widać, tak powinien wyglądać. Czyli 25 funtów to nie jest tak dużo. Lilak, on się nazywa Lilac Syringa White Madame Lemoine Tree Shrub. To jest francuski lilak, czyli francuski bez. I tak się właśnie nazywa Madame Lemoine Tree. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać, czy będzie ładnie wyglądać, jakie kwiaty będzie miało, ale chciałam, żeby miało właśnie białe kwiaty. Najlepiej polski, no ale niech będzie ten francuski. <laughs> Także otwieramy i potem zdecydujemy, gdzie będziemy sadzić, także nie mogę się doczekać, bo w Polsce, jak byłam ostatnio, tak jak mówię, ludzie mieli pełno, sadzili właśnie, teraz jest taka moda, że przy płocie, bo musi być w słonecznym miejscu, i sadzili i biały koło fioletowego. A jeszcze chciałam Wam powiedzieć, co jeszcze jest z firmy, to jest z firmy, tutaj będzie, z firmy The Tree Garden, jak ktoś by chciał zamówić. Bardzo szybko obsługa, bo przyszedł na drugi dzień, tak jak mówię, zamówiłam wczoraj, przyszedł na dzisiaj, no nie mam nadal jak wsadzić, pokażę Wam na dworze, jak jest. Pogoda jest okropna. Nie wiem, czy widać, ale po prostu pada, zamoczyło nam ogródek tutaj, często się to zdarza z tej strony, cała woda tutaj stoi i tam po boku. Także nie fajnie, nawet nie ma jak wyjść. Może tutaj na płocie bardziej zobaczycie, jak pada deszcz, ale tragedia. Więc nie wychodzimy dzisiaj. W sobotę niby ma być lepiej, a dzisiaj jest dopiero czwartek. Także otwieramy. A, mam nadzieję, że jest ładna sadzonka. Chociaż nie jest droga, ale nie chciałam za bardzo inwestować jakoś drogą. Będziemy po prostu obserwować, jak kwitnie z roku na rok. Czyli mamy w końcu bez. Jej! Bardzo chciałam mieć biały bez, żeby pięknie pachniał.
Zdecydowanie jest dobrze zapakowane na przewózkę. <gasps> Chyba ma kwiatki nawet. <gasps> Teraz jestem bardziej podekscytowana, nawet ma kwiatki. Zamiast wyjąć to od góry, to zwyczajnie po prostu zedrę tą folię, żeby było bezpiecznie, żeby nie uszkodzić nic. Ok, i mamy naszą sadzonkę. Przepiękna, zdrowa sadzonka. Także zdecydowanie polecam właśnie ten ogrodniczy i tą szkółkę ogrodniczą. Ma przepiękne, zdrowe liście, jak widzicie tutaj. Takie serduszka. To są bardzo zdrowe sadzonka w 5-litrowym pojemniczku. Kwiaty, nie spodziewałam się tego, że będzie miała kwiaty oczywiście. Przepięknie, przepięknie pachną. Prawdziwy taki bez i takie, jakie chciałam, kwiaty są duże. Jak tutaj widzicie, trochę wszystko było wygięte, bo było zapakowane, ale pięknie opakowali. Żeby się nic nie zniszczyło. Te kwiaty są prawdziwe, duże kwiaty, jak widzicie tutaj. Takie pokaźne, ale tak pięknie pachną, jak ten polski bez, prawdziwy. Także o, jestem zachwycona. Odpakuję, nie mogę się doczekać. Zobaczę, czy ta ziemia nie jest za sucha. I będziemy sadzić, jak tylko po prostu będę mogła wyjść do ogródka. Także tak szybko wtedy zasadzimy tą sadzonkę. Ale tak jak mówię, za te pieniądze wygląda naprawdę świeża, zdrowa ta sadzonka. Także aż się nie spodziewałam tego, ale jest przepiękna, warta każdych pieniędzy, jest tak piękna. Także jestem bardzo zadowolona, będziemy wykopać dołek i sadzić w jakimś słonecznym miejscu zdecydowanie. Zobaczymy, jak ten bez będzie lubił te warunki angielskie, tą angielską pogodę, bo tak samo jak my. To nie jest elegancja Francja, to jest Anglia. I tu ciągle pada! Ok, teraz w całej okazałości możecie zobaczyć. Wszystko wyjęłam. Folia. I ziemia jest troszeczkę sucha. I mam tutaj metkę. To jest fajne. Zawsze zachowuję takie rzeczy, bo są przydatne później. Lilak Madame Lemoine. Naprawdę polecam, przepiękna.
Piękna, piękna sadzonka. Ok, mam nasz bez, przestało padać i będziemy musieli go wsadzić, żeby długo nie trzymać go po prostu bez sadzenia. I przyjechał wczoraj, dzisiaj będziemy go sadzić. Nadal ładnie się trzyma, trochę go deszczówka podlała, lepsza niż kranówka. Zawsze najlepsza jest właśnie deszczowa woda. Ok, mamy tutaj ogródek i myślę, bo ta strona jest naprawdę słoneczna, po południu w szczególności, także będziemy sadzić go tutaj. A tutaj mamy rododendron. Ten rododendron wsadzony tutaj i to taki eksperyment był, bo myślałam, że będzie zadowolony tutaj siedział sobie, ale jednak za dużo słońca. Za dużo słońca i teraz strasznie lało przez 2 dni całe. I tak mój rododendron wygląda, poszkodowany bardzo jest, bo nie dość, że go słońce pierwszy dzień złapało, to potem 2 dni lało non-stop. Te deszcze to może tak jeszcze źle nie wpłynęły na to, ale te słońce jednak zauważyłam, że po tej stronie jest dużo więcej słońca, a rododendron nie lubi słońca, lubi popołudniowy, ten zdecydowanie lubi popołudniowy cień, a po tamtej stronie tutaj mam popołudniowy cień i mam tam wsadzoną jego sąsiadkę Kamilię. Kamilia też lubi cień albo półcień i ona sobie tutaj ładnie rośnie, przyjęła się i widzę, że zadomowiła się ładnie. Teraz oczywiście ta Kamilia nie będzie miała kwiatów, bo już jest po sezonie, kiedy ma kwiaty, także będzie sobie rosła. Ona jest wsadzona w tym roku, czyli 2024 i siedzi sobie koło hortensji, która też lubi taką kwaśną ziemię. Taką specjalną właśnie do rododendronów, kamilii. One właśnie lubią taki sam glebę, taki sam klimat. Więc wsadzę sobie rododendrona tutaj, będę go przesadzać i tu będzie pewnie zadowolony. A tam więcej słońca jest, wsadzę tam znowu bez. Koło płota, żeby właśnie sobie ładnie rósł w słońcu. Tutaj mam też szałwię. Także mamy róże i myślałam, żeby zrobić rabatkę z róż, ale tą rabatkę z róż chyba zrobię z przodu domu. To jest szałwia, bardzo ładna szałwia. Kupiłam, ona będzie miała kilka kwiatów tutaj niebieskich i pięknie się kombinują z różami jasny róż, taki właśnie fioletowy kolor. To jest wspaniała rabatka, dlatego mam kilka takich, one się rozrosną, mam tylko dwie róże i trzy szałwie. Także tą rabatkę zrobię z róży, ale z przodu domu, to będzie w następnym filmiku. Także wykopuję dół, przesadzam od razu rododendron. Ten rododendron będzie się zdecydowanie cieszył w innym klimacie, także dobrze jest poeksperymentować. Nawet jak popełnicie jakieś błędy w ogrodzie, to nie jest koniec świata. Nie trzeba zaraz atakować i komentować jakiś, że Jak to można było wsadzić tu czy tam. Po prostu trzeba wyczuć, nieraz przesadzić. Jeżeli jakaś roślina Wam źle, po prostu nie rośnie Wam w jakiejś części ogrodu, warto ją przesadzić i zaobserwować, jak ten ogród wygląda w ciągu dnia, w ciągu południa, rano, wieczorem i zdecydowanie ten rododendron da się uratować, po prostu miejscówka jest nie bardzo. Dlatego przesadzimy go zwyczajnie i będzie dobrze. Także on sobie pójdzie tam, kopię dół, zaraz wsadzam, pokażę Wam po i tutaj wsadzę nasz bez. Będzie sobie ładnie, słońce dochodzi i cały czas utrzymuje się w tym tutaj, bo przyuważyłam w ciągu dnia, także tutaj gdzieś wsadzę go. Troszeczkę od płota, ale to nic. Ok, zanim cokolwiek wsadzamy w ziemię, to musimy pamiętać, żeby dobrze, dobrze podlać. I mam tutaj konewkę z deszczówką. Zdecydowanie deszczówka tylko i wyłącznie, kranówka jest tragedia. Dlatego jak możecie, to zdecydowanie aby i wyłącznie deszczówką podlewajcie wasze kwiatki w ogrodzie. Albo krzewa, drzewa. Także dobrze, dobrze podlejemy na mokro, zanim będziemy wsadzać. Nasz bez jest podlany, zostawiliśmy trochę deszczówki, bo trzeba podlać, jak już wsadzimy też w ziemię. Żadnych specjalnych nam narzędzi nie potrzeba, oprócz ogrodowych po prostu rękawiczek i łopaty. Ja tutaj mam łopatę ostrą z Kent and Stone. Naprawdę ją polecam, jest bardzo, bardzo dobra. Także wsadzamy oficjalny mój bez, który przypomina mi naprawdę Polskę i moje dzieciństwo. Jest przepiękny i pięknie pachnie, a francuska odmiana. Już nie mogę się doczekać, jak będzie rosnąć i będę Wam pokazywać w filmikach co miesiąc, jak sobie daje radę. Także
I tak prezentuje się mój bez, jest już wsadzony i tutaj będzie sobie rósł, będzie miał tutaj dużo słońca. Także mam nadzieję, że będzie sprzyjał mu tutaj klimat w tej miejscówce.